Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. Dziś przyjrzymy się niezwykle istotnemu fragmentowi z Ewangelii według świętego Marka, w którym Jezus uczy nas o prawdziwej wielkości i służbie. Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, proszą Jezusa o szczególne miejsce w Jego chwale. Jezus jednak pokazuje, że droga do chwały nie wiedzie przez władzę, lecz przez służbę. Zapraszam więc wszystkich do refleksji nad tym, co to znaczy być sługą i jak możemy realizować to powołanie w naszym codziennym życiu. Dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się od odważnej prośby Jakuba i Jana. Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. Ta prośba, choć szczera, ujawnia pewną ludzką tęsknotę za uznaniem i prestiżem. Bracia proszą, by w chwale Jezusa mogli zająć miejsce po Jego prawej i lewej stronie. Marzą o tym, by być blisko Mistrza w Jego królewskiej chwale, ale ich zrozumienie tej chwały jest jeszcze bardzo ludzkie. Jezus odpowiadając mówi: nie wiecie, o co prosicie. Te słowa są kluczowe, ponieważ pokazują, że prawdziwa chwała w Królestwie Bożym nie polega na władzy czy prestiżu. Jezus pyta ich, czy są gotowi pić kielich, który On ma pić, i przyjąć chrzest, którym On ma być ochrzczony. Kielich i chrzest, o których mówi Jezus, to symbole Jego męki, cierpienia i zmartwychwstania.
Jakub i Jan pełni entuzjazmu odpowiadają: możemy. Jezus jednak nie obiecuje im miejsc w chwale, ale mówi: kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. To oznacza, to oznacza także, że oni będą musieli przejść przez trudności i cierpienia. Jednak miejsce w chwale nie jest nagrodą za cierpienie, lecz darem, który Bóg daje według swojej woli. Jakub i Jan dowiadują się, że wielkość w Królestwie Bożym nie polega na siedzeniu na tronie, ale na gotowości do poświęcenia się. Pozostali uczniowie, słysząc tę prośbę, oburzają się na Jakuba i Jana. Widzą w tej prośbie próbę wyniesienia się nad innych. Jezus jednak, jak to często bywa, wykorzystuje tę sytuację, aby udzielić im lekcji o prawdziwej wielkości. Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Jezus odwraca naszą ludzką perspektywę władzy. W świecie wielcy, ci, którzy sprawują władzę, często wykorzystują ją, aby podporządkować sobie innych. Jezus mówi wyraźnie, że w Jego Królestwie jest inaczej. Prawdziwa wielkość objawia się nie przez władzę, ale przez służbę. Kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Najważniejsza nauka Jezusa w tym fragmencie dotyczy służby. Jezus sam staje się dla nas przykładem, mówiąc: bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. To zdanie podsumowuje misję Jezusa na ziemi. On, będąc Synem Bożym, nie przyszedł, by być wynoszonym, ale aby służyć innym. Jego największym aktem służby była ofiara z własnego życia na krzyżu. Jezus pokazuje nam, że prawdziwa wielkość nie leży w dążeniu do własnych ambicji, ale w oddaniu się dla innych.
Jak możemy zastosować tę Ewangelię w naszym codziennym życiu? Po pierwsze, musimy zadać sobie pytanie, gdzie szukamy wielkości. Czy dążymy do uznania, władzy, prestiżu, czy może do służby innym? Jezus wzywa nas, byśmy byli gotowi do poświęceń, do bycia niekiedy ostatnimi, aby inni mogli iść naprzód. Prawdziwa wielkość to umiejętność rezygnacji z własnych ambicji na rzecz dobrego, dobra wspólnego. Po drugie, warto zastanowić się, w jaki sposób możemy służyć w codziennym życiu, w rodzinie, pracy, w parafii. Jezus nie wzywa nas do wielkich, heroicznych czynów, ale do służby, która zaczyna się od małych gestów miłości i troski o bliźniego. Moi drodzy, dziękuję Wam za wspólne rozważanie tej dzisiejszej Ewangelii. Pamiętajmy, że prawdziwa wielkość w Królestwie Bożym to służba innym i gotowość do poświęceń. Bądźmy jak Jezus, który przyszedł, aby służyć, a nie aby Mu służono. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zachęcam więc do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, aby nie przegapić kolejnych odcinków Duchowego Przewodnika. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.